Driftowanie w końcu, w końcu będzie sezon trzeci, znaczy rozdział trzeci. Rozdział pie... Y, no nie wiem, nie umiem mówić już. Łączenie. U. Rozpocznij następny rozdział, ale ekran. I E. To klikam. Ile było? osiemnaście godzin na morzu. Super. Fajnie, że zrobili coś właśnie tak na start, taką cutscenkę. Co to teraz? My nie jesteśmy na wyspie jeszcze. Nie mogę biegać, mam połamane nogi. No nie jest to wyspa, tu ktoś siedzi. To jest chyba ten z karnetu był, co będzie w karnecie. Nie mogę biegać w ogóle. Takie przedstawienie postaci teraz będzie. O, i są ci wszyscy. Fundament. Przetrwańcy po evencie. Usiądź.
Chyba należy wam się wyjaśnienie.
Uuu.
Przez ostatnie parę lat wszyscy sporo przeszliśmy, a o wielu rzeczach nawet nie pamiętacie. Daliście z siebie wszystko, ale dopóki nie uwolnimy punktu zerowego, czekają nas zagrożenia, takie jak ostatnia rzeczywistość, albo gorsze.
O!
Nie da się tego uniknąć. Więc potrzebuję waszej pomocy, by zniszczyć urojony reżim. Tak długo, jak wykorzystują punkt zerowy, zagrożony jest cały świat.
Let's go.
Z waszą pomocą możemy się uwolnić z tego miejsca i na dobre opuścić pętlę. Wrócimy do domu.
Ja pierniczę. O, jest wyspa! A, to jest ten trailer, który tak, no trailer, który widziałem. Bo był likowany już. Przynajmniej ta scena z traileru, bo to nie jest dokładnie ten sam chyba. Pięknie to wygląda. Naprawdę. Coś jeszcze będzie? Fundament w ogóle wyjaśnił pętlarzom, kim oni są. Jakby wytłumaczył im, że nic nie pamiętają, co się działo przez ostatnie parę lat. Kolejny trailer.
Piękny skin jest. To taki krótki trailer. Spider-Man. E, Ekipa Fortnite karnet bojowy. Member benefits unlocked. Dzięki członkostwu ekipy masz już dostęp do karnetu bojowego na ten sezon oraz innych korzyści dla członków ekipy. Odbierz. Pochwały. Zdobywaj pod-, pochwały w trybach z ikonką. Dobra, dobra, to jest to, że poza karnetem, poza baturami można wbijać. Dobra. Mamy Shanta. To jest skin za pierwszy poziom. Dobra, dobra. Jeszcze raz, dobra, dobra, dzięki, dzięki. Czemu jest to samo lobby? Jest to samo lobby, co w sezonie ósmym. Nie powinno to tak chyba być. Nie wy... Kurde. Przez to, że jest te lobby, nie, nie czuję się jak, jakby to był nowy rozdział. Ale okej, okej. Karnet bojowy. Przejdźmy karnet bojowy najpierw cały. Mamy tą y, Shanta. To jest taka... Taki pustynny skin, tak? Ma drugi styl taki, taki, nie wiem. I mamy Ronin. To też jest taki, taki jakby ninja. Tak, e, mm, taki średni to, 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 to jest smuga. No, no dalej jest ten sam system kupywania tych y, poziomów za gwiazdki. No, no, kurde, nie chciałem to. Okej. Emotka. Prawdopodobnie do tego Ronina właśnie. No, ja nie chcę, nie chcę tak robić. Nie chcę kupywać. Malowanie. Uuu, malowanie fajne. Podoba mi się całkiem. A to jest nowa broń w ogóle. To nie jest skarb, bo zazwyczaj na skarze pokazuje. No. Mamy monsterek. O, fajne. Mamy tą e, buff lamę. Pelerynę. Mhm. Skin. Lotnia. U, fajna, fajna. Taki monster truck, no. E, malowanie kill off. Ciekawy, ciekawy. O, i tą emotkę widziałem na Twitterze, tu będzie teraz serduszko. Fajne, fajne. Ekran wczytywania, odkrywcy. Tak, bo jest nowa mapa całkiem. Jest ten skin. Opoka. Fajny jest ten skin. Podoba mi się. Podoba mi się. Kolejny styl do Ronina. On ma chyba dużo styli z tego, co tutaj widzę. Uuu, ten kilo będzie fajny. Taka włócznia z takim... I tutaj taki lis.
Mega mi się podoba. Ekran malowanie, znaczy muzyka. Jesteśmy na stronie piątej już w ogóle, tak szybko to mija. E, gumiak. No, ciekawy, ciekawy chłop. No to, to jest tak, chyba ma tutaj gumy do życia w środku. One się ruszają w ogóle śmiesznie. No. O, styl w czapce. No i super. O, to, to ten plecak taki. Tam emotkę. Ale to jest emotka Królowej Sześcianów. No to fajne. Przebiję? O. Jestem ciekaw tych broni wszystkich teraz nowych, jakie będą. Bąbel balonowy. Fajna lotnia. Nie chcę, nie chcę. Ten skin. To on też był właśnie w tym. Na tej wyspie, wysepce małej, co była. Ronin, płaszcz. Mhm. I Spider-Man na stronie dziewiątej jest. Kurde. Sam on. Sam Spider-Man. W końcu. W końcu jest w grze. Plecak Spidermana. A, muzyka jakaś. A to nie jest związana z Spider-Manem, ale też fajna. Eee, ekran wczytywania. Mega fajny. Mega fajny ekran. Podoba mi się bardzo. Tutaj mamy starą wyspę. Tu nową chyba. No, no. A to jest z impostorów chyba emotka. Może trochę zmieniona, bo ma jakieś takie o. Eee, luźne włókna. Mamy styl tutaj baby. Eee, a to jest emotka, tak? Ale fajna. Tak. O! Pajęczynowy pobijak. Nie, nie. A, i to jest yy, strój tego, symbiota, czyli taki Venom Spider-Man jakby. Wiem, że jest jeszcze biały Spider-Man, ale go tu chyba nie ma, więc w dodatkowych nagrodach prawdopodobnie. O, jest taka lotnia do niego. I malowanie. No to tyle z karnetu bojowego. Zobaczmy maski opoki. O, będzie można dużo masek mieć do niej. Tak jak było. Jest fundament właśnie. Fundament jako skin. Niesamowite.
Jak mnie og- oglądacie nie od dzisiaj, to pewnie wiecie, że Fundament jest moją ulubioną postacią fabularną w tej grze. Ma taki kill-off. Eee, pelerynę swoją na jednym ramieniu zawieszoną. Malowanie, jakieś emotki. Mhm. Graffiti i drugą stronę, która jest y, zablokowana jeszcze. I ten fundament za, sześć, za dwa miesiące dopiero będzie. Więc on jeszcze zostanie prawdopodobnie... O, pra... dobra. Tu pewnie jest drugi styl do niego bez maski, bo to jest rok. A, dodatkowe nagrody, dodatkowe style, mnie to nie, tam nie interesuje za bardzo. O, tak. Spider-Man biały i tu jeszcze zablokowany, nie wiadomo jakie będą te dodatkowe za ponad setny, te takie, no. E, o, to by było fajne. Y, czarny taki styl. Mhm. I te nagrody prawdopodobnie będą za tydzień. A, za jedenaście dni, dobra, pokazuję, to, to, dobra, to nieważne. E, dobra, sklep z przedmiotami, coś się zmieniło. Aha. No dobra. Serwery leżą, jak widać. Dobra, no nie chcę tego sklepu już. E, dajcie mi ustawić... Kurde, nie, nie umiem używać tego nowego ekranu, nie dam. Dobra. Udało się znaleźć nowy skin. Średnio mi się podoba ten skin. Aha. No. <laughs> Widać, że dużo ludzi gra teraz. Skina nie można zmienić. O, udało się. Dobra, nowe zadania. Uuu, mamy... Dobra, zadania dnia. Cel dodatkowy dnia. Można sobie robić te zadania dnia, takie zadania. Mamy nową mapę, którą w ogóle zobaczymy w grze. Bo jeszcze powiem teraz, że film jest podzielony na dwie części jak zwykle. W tym odcinku, w tej części reaguję na karnet bojowy, na wszystkie zmiany tak w lobby, a w następnym odcinku będę reagował na y, cały gameplay, mapę i w ogóle. I ten drugi odcinek wyląduje jakoś za parę godzin po publikacji tego, więc jeszcze dzisiaj będzie. Bardzo warto pamiętać. E, cele dodatkowe sezonu. Ukończ trzy zadania sezonowe. I to są te zadania sezonowe. Znajdź urządzenie. Takie fabularne to będą, tak? No tu expa za to jest. Tu dwadzieścia pięć, tutaj pięćdziesiąt pięć ka za wykonywanie. Szanta, wezwania szanty. O! Jej można odblokować części armoru. Dobra, coraz bardziej mi się podoba ten skin. Etapy.
Takie, takie zwykłe, takie o, wykonuj zlecenia, kolekcje, ryby i N P C-ty. Jest mniej ryb. N P C-tów to też chyba mniej. Ale to nieważne. Czy coś jeszcze mam do zobaczenia tutaj? Zobaczmy tryby. O, solo. Mamy na solo fundamenta. Dobra, także to tyle w tym filmie. Widzimy się za parę godzin. A ja teraz skakuję do gry.